Siemano wam wszystkim, z tej strony Rafi XDXD, a z nami dzisiaj jest...
Wymiatacz XD.
Na Fastcraft, Szymon CH1.
Merymatics, cześć.
Majka inaczej.
<laughs> Dobra, jest tutaj z nami gracz, nie wiem, jak on się nazywa.
<laughs>
Gutek, który się prosił.
Gutex. No. I dobra, zaprezentujemy wam serwer. On się nazywał HeroCraft. To jest nowa edycja Survival and Działki.
Takie M-działki.
Sorry.
N wojna gildii.
Survival and Wojna Gildii.
No i trochę PvP, no nie?
To jest Merymatics. Pododawaliśmy nowe pluginy typu
No kurde!
życie nad głową. No i takie. Tutaj macie zasady. To jest ogólny Tak, jest tam.
Zasady.
Tam są. Tutaj macie adminów.
No to przeczytajmy. Właściciel Rafik ZXD oczywiście.
Oszczyk admin.
Majka admin, head admin Ferdziu, head admin ja, head admin, moderator Adam oraz kolejny admin Kuba, wymiatacz.
Adam Metacz. Dzisiaj.
Taczka.
<clears throat> Tak.
Tak, taczka.
Tak. Tutaj mamy spawn.
No.
Taczka.
No i taczkę mamy oczywiście, która stoi na spawnie.
No cześć.
Oglądamy taczkę.
Taczka ucieka.
No i widzimy, jak ktoś wyjdzie na te płytki, to już nie ma odwrotu.
No właśnie, jeśli tutaj ktoś wejdzie, to już nie wyjdzie. Tak.
<laughs>
VIP kosztuje 5 zł.
Na miesiąc.
Mega VIP kosztuje 10 też na miesiąc i sorry, Super VIP kosztuje 10 na miesiąc i Mega VIP kosztuje 15 też na miesiąc.
No i bardzo często są różne splify, różne eventy.
Dzisiaj był właśnie jeden po wejściu. Było dzisiaj do wygrania. Tam który z widzów mnie ma na Skype'ie, to widział, bo pisałem do nich, że kto wejdzie, 4 osoby pierwsze z serwa, które wejdą na serwer, to dostają rangę VIP na miesiąc. No i podostawali.
Ej, Majce się nudzi.
Co Majka robi?
Chciałbym tutaj dopisać jeszcze taką salę, może chwały zapiszemy.
No spoko, albo nie wiem. Jak widzicie, tutaj kolekcjonuję w Enderchestie wszystkie głowy graczy.
Dobra, to tu zrobimy jakąś taką, albo nie, nie będę szyby niszczył ładnej. Zrobimy i tak. Chciałbym na początek powiedzieć, że bo mamy stronę internetową serwera
Mhm. Link będzie na dole w opisie.
I osoba, która z nami się składa na ten, w zamian za to, że ma rangę na serwerze, to jest Patryku 17, on ma mega VIPa.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy.
No, pozdrawiam Patrykusa. On ma VIPa prawie na zawsze, dopóki się będzie składał. I
Patrykusa i jego armię.
do boju, Menele! Nie było tematu. No to...
I też zapraszam jeszcze na stronę Facebooka, będą nowe aktualizacje do zdjęć, postów itp.
No i tam można się do nas...
IP też będzie w opisie.
Do jakiego TP? Przecież się nikt nie tepa do nikogo.
IP. Dobra, no to co? No to kończymy może, no nie?
Chwały się pisało przez CH.
No chyba tak.
No.
No brawo.
<laughs>
To chodźcie, pożegnamy się tam, gdzie zaczęliśmy.
To chyba nie ta strona, chyba tam być.
No chodźżeż tu.
No ale no, mieliśmy tam się pożegnać, gdzie byliśmy. No to chyba ta.
No to chodź tam.
O, jest nasz VIP.
Bo o, kolejny Batrix. Nasza... No gdzie wy jesteście, ludzie?
No ale no nie wiem, no nie wiem, czy to było z tej strony, czy z tej.
Z tej, bo pamiętam, że był enchant. Z tej był.
A no? A może to nie było enchanta?
Był na pewno.
Ale no...
Był, ja robiłem.
A wiesz, co ja robiłem? No właśnie. Dobra, to pożegnamy się.
A ja to co?
Jaki chujowy enchant. Nie, nie. Dobra, no to my się żegnamy. Z tej strony był kto? Rafi?
Fafik.
I.
Szymon,
Taczka.
Murzyn.
<laughs>
Taczka.
Majka oraz ekip, oraz wszyscy gracze.
Ale Murzyn to jest Kuba.
Serwera.
Co mu kradniesz?
Wiem, no właśnie, no co ty kradniesz Kubie, no?
A właśnie, chciałbym założyć akcję charytatywną dla wymiatacza XD Taczki Murzyneksa. Chcielibyśmy kupić mu Minecrafta Premium, żeby mógł mieć własnego skina Murzynki.
Murzyna. Nie no, żartujemy, takiego to już ma dobrego.
Jezu.
<laughs>
On ma takie, wiecie, taką zabawkę pluszoną, takiego murzyna, takiego murzynkę. Się bawi. Nago.
Dobra, no
To masz umową.
ty spadł tam.
Ej, tak.
No dobra, no to kończymy, no to...
No kończymy to narka.
Na razie.
No, narka.
A kurwa.
Ujeżdżanie dzika. Łop, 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 łop.
Tu, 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 tu. Powiedz coś, Bartek, tu.
Łopa fafik style. Łop, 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 łop.
Łop, łop, łop.
Łopa fafik style.
A ty, Rafik, nic od siebie nie dodasz? Łopaganda.
A co mam dodać?
No nic, my śpiewamy, a ty nic.
Dobra.
No dobra.